Swoich statutów
Rada Ministrów przyjęła autopoprawkę do rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych. Oznacza to m.in., że od 2025 roku część przedsiębiorców zapłaci niższą składkę zdrowotną.
Od 1 stycznia 2025 roku dla ponad 900 tysięcy przedsiębiorców, a których dochody nie przekraczają 75% minimalnego wynagrodzenia, składka zdrowotna będzie im obniżona. Do tej pory płaci się 9% od wysokości minimalnego wynagrodzenia. Natomiast Sejm przyjął rozwiązanie, że to będzie 75% wartości minimalnego wynagrodzenia, czyli można powiedzieć, że w przyszłym roku o 105 zł będzie ta grupa przedsiębiorców płaciła mniejszą składkę zdrowotną. Drugie rozwiązanie, które dotyczy wszystkich przedsiębiorców, to jest zniesienie obowiązku płacenia składki zdrowotnej od zbycia majątku trwałego. Trudno dziś wycenić, jakie będą skutki dla budżetu państwa. Natomiast Ministerstwo Finansów zapowiedziało, że te ubytki zostaną pokryte z budżetu do Narodowego Funduszu Zdrowia.
Na zmianie skorzysta ponad 900 tysięcy przedsiębiorców. Koszt nowego rozwiązania będzie kosztować budżet państwa około 945 milionów złotych.